Hej kochani, witajcie w kolejnym filmiku.
Hej kochani.
Tym razem powracamy do formuły, która była kiedyś na początku bloga, tylko były to posty, teraz będą to filmiki, co bardzo Antek lubił, czyli ubieramy się na dwa sposoby z zadanym zadaniem, tematem stylizacji. I tak ja ubieram siebie i Antka oraz Antek.
Anrikę i siebie.
Dokładnie, i w tym razem wystylizowaliśmy się, temat był na randkę. Ja wystylizowałam i siebie i Antka oraz Antek.
Anrikę i siebie.
Dokładnie, także będziecie mogli tutaj poglądać nasze spojrzenia właśnie na te tematy stylizacyjne i porównać i wybrać, która kogo bardziej Wam się podobała.
A jest to świetna też zabawa przy takim stylizowaniu.
Dokładnie, także też fajna zabawa taka dla par, myślę. Także piszcie w komentarzach, która stylizacja na randkę Wam się bardziej podobała. Moja, moja, czy Antka, Antka, czy moja dla Antka, czy Antka dla mnie. Tak.
I koniecznie subskrybujcie nasz kanał Anrika i Szafa Gra.
Dokładnie.
Przygotowałem stylizację na randkę. Jest ona w stylu takim rockowym. Czarna ramoneska świecąca. Do tego czarne buty, czarne spodnie, buty czarne matowe, dresy takie przewiewne, luźne, bardzo przyjemnego materiału. Do tego czarna bluzka. Całość na czarno. Powinno być trochę do koloru, ale ja to lubię być taki zadziorny i taki czarne ubrania ogólnie bardzo, bardzo lubię. Jak wam się ta stylizacja podoba?
A stylizacja, jaką ja wybrałam dla Antka na randkę, to czarny smoking, klasyka, ale żeby nie było nudno, dodałam białą bluzę z kapturem. Biały tak zawsze fajnie odbija światło, odświeża twarz, działa trochę jak blenda fotograficzna. I do tego ciężkie takie obuwie, modne bardzo, lansowane przez największe domy mody. Tak w całości prezentuje się ta stylizacja. Dla bardziej takich osób klasycznych, przewidywalnych można założyć białą koszulę czy t-shirt, ale jak ktoś lubi pobawić się modą, to taka bluza idealnie się sprawdzi. I tak w całości prezentuje się ta oto stylizacja. Jak się Wam ona podoba i która ze stylizacji na randkę podoba się Wam bardziej? Stworzona ta przez Antka z ramoneską, czy ta stworzona przeze mnie z czarnym smokingiem? Piszcie w komentarzach. A Tobie jak podoba się ta stylizacja?
Jest zajebista.
Poszedłbyś taki na randce?
Na 100%.
Na randkę? No to cieszę się, że trafiłam w Twoje gusta. Moja propozycja stylizacji na randkę to takie shorty czarne, eleganckie, z taką czarną, elegancką do kompletu kamizelką, a pod spodem seksowne, przezroczyste body. Do tego taka torebka trochę à la Bottega Veneta, bardzo trendy, bardzo na topie i czarne klapki z takim marszczeniem. Tak w całości ta stylizacja się prezentuje. Czerń klasycznie, ale i seksownie, jak odsłonimy kamizelkę. Myślę, że taka bezpieczna stylizacja, seksowna i powinna się podobać zarówno kobietom, jak i mężczyznom. A czy podoba się Wam? Piszcie w komentarzach.
Kochani, w tej stylizacji na randkę postawiłem na taką białą, klasyczną sukienkę, rozpinaną od samej góry do samego dołu. Ciężkie takie klapki a la Bottega. Do tego taką koszulową, taką koszulę, z której zrobiłem płaszcz w cekiny i postawiłem bardziej taką stylizację niedostępnej kobiety, a nie takiej, która łatwa jest i łatwo z nią można szybko zrobić to, co się chce. Z klasą, fashion, taka stylizacja bardzo fashionistyczna. Nie do końca może randkowa, ale
Mi się stylizacja ogólnie podoba, ale na randkę bym w niej nie poszła. Na randce chcę być bardzo seksowna i chcę uwodzić faceta, a w tej stylizacji nie za bardzo bym miała możliwość uwodzić mojego partnera.
w tej stylizacji na randkę postawiłem na nieco luźniejszy styl. Są to duże, szerokie, beżowe spodnie. Do tego ciężkie buty z beżową, gumową podeszwą. Czarna bluza z takimi suwakami na rękawach, dodająca delikatnie większej pikanterii. Naszywka na bluzie, która też dodaje takiego luzackiego stylu, bardziej sportowego. Postawiłem na spory luz. Jak Wam się to podoba?
Stylizację, jaką przygotowałam dla Antoniego na wyjście z ukochaną, na randkę, to taka eko skórzany total look z białą tutaj bawełnianą koszulą. Koszula biała przy twarzy fajnie działa, powoduje, że jesteśmy bardziej wypoczęci, mniej zmęczeni, bo działa tak jak blenda fotograficzna, że odbija światło. Tak wygląda ta koszula. No i tutaj ta koszula jako skórzana pełni funkcję trochę takiej marynarki, bo jest nałożona na kolejną koszulę. Buty na takiej grubej podeszwie i tak w całości prezentuje się ta stylizacja. Czy poszedłbyś w takiej na randkę?
Tak jest, poszedłem na 100%.
Czyli trafiłam w twój gust. No i super.
Tak jest.
A czy trafiłam też w gusta Was, obserwujący, oglądający? Piszcie to w komentarzach. Stylizację na randkę, jaką przygotowałam, to cała w czerni, total black look. Jest to taka piękna, na cienkich takich spaghetti ramionczkach prosta sukienka. Do tego kamizelka, taka torebka la Bottega Veneta na złotym, grubym łańcuchu, hit tego sezonu i skarpetowe botki. Zaraz zdejmę kamizelkę, pokażę, jak wygląda stylizacja bez kamizelki, sukienka w sensie jak wygląda, ale taka prosta stylizacja, ale mini, krótka, więc myślę, że seksownie na randkę. Antkowi się bardzo ta stylizacja spodobała, także mam jego błogosławieństwo i w takiej stylizacji mogę wyruszyć z nim na randkę, a co najważniejsze, jeśli się facetowi podoba, no i nam samym, tak?
A sukienka sama w sobie wygląda tak, taka pudełkowa, mała czarna, na cieniutkich spaghetti ramionczkach. Tutaj jeszcze bym widziała jakąś taką delikatną biżuterię w uszach, żeby dopełnić tą stylizację, tą sukienkę. I tak w całości prezentuje się ta oto sukienka. Jak się Wam podoba ona, a na plecach tak wygląda. Tak wyglądają plecy tej sukienki. Mam nadzieję, że się Wam podoba. To taka mała czarna, można ją wystylizować i na randkę, i na wieczór, ale też na przykład codziennie, do tego jakieś ciężkie glany, jakaś ramoneska i możemy również na co dzień chodzić w tej sukience. Także to jest taka baza, która daje wiele możliwości stylizacji. Możemy stylizować na przeróżne naprawdę okazje, z trampkami, ze szpilkami. Także tutaj dodatki nadają charakter tej sukience.
Kochani, w tej stylizacji postawiłem na nieco taki styl bardziej taki seksowny, czyli jest to krótka spódnica, do tego bluzka jest taka z przywiązaniem, gdzie można odsłonić trochę brzucha, jeżeli się ma odwagę. Jasna torebka taka jakby jamnikowa i ciężkie buty. Oczywiście obowiązkowo ciężkie buty muszą być. Jak Wam się podoba ta stylizacja? Jak Tobie się ona podoba?
Mi bardzo, bardzo w moim stylu, bo jest taka seksowna, ale też taka fashion, bo te buty ciężkie, nie banalnie, że czarne szpilki, tylko jednak obuwie modowe, ciężkie. Bardzo mi się podoba też tutaj ten taki kontrast kolorystyczny, akcent kolorystyczny, bardzo fajnie. Spisałeś się na medal, tak mogę z tobą iść na randkę, to gdzie mnie zabierasz? To gdzie mnie zabierasz?
Gdzieś daleko, gdzieś daleko. Więc ta stylizacja nabrała bez marynarki nieco innego wyrazu. Bardziej seksownego, z takim seksownym wycięciem przy biodrze, na spódnicy.
To ma fajne rozcięcie przy tym.
Tą koszulę można też fajnie podwiązywać wyżej, niżej, rozpinać, rozwiązywać, łatwa jest w rozwiązaniu, zdjęciu. Ciężkie masowe buty.
Bardzo dobrze czuję się w tej stylizacji, także brawa dla Antoniego. Świetna stylizacja, mogłabym w niej chodzić cały czas. Bardzo w moim stylu, taka fashion, ale zarazem elegancka, klasyczna, ekstra i seksowna zarazem.
Cieszę się bardzo, mi to się podoba. Jednak nadaje się też na stylistę mody, nie tylko włosów.
Dziękujemy, że byliście do końca tego filmiku.
Że oglądaliście go,
Jeśli się do końca, jak się podobało, to wiecie co robić
lajkować i subskrybować nasz kanał.
oraz komentować i zapraszamy do kolejnych filmików już niedługo.
Kolejnego.
Pa, pa!
Hej.